Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat. Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat. Jedyne co potrafią, to zajebać parę wersów moich. Niby mieli własne teksty, lecz nie wiedzą, jak je stroić. Ziomalu gotowo beat, szybko leci przelew big. I nakurwiam takie traki, że wyjebię was za drzwi. Jestem kurwa młody M, czyli zawsze niezniszczalny. Parę łebków próbowało, ale se nie dali rady. Leci propsik dla mych braci za to, jak mi pomagają. Zawsze pchają to co moje, nawet kiedy jest słabo. Może jestem nadal dzieckiem, ale robię to co kocham. Nigdy z muzą nie odpuszczę, zawsze lecą ostre słowa. Zapamiętaj, żeby pchać swą pasję, może kiedyś coś ci wyjdzie, a jak nie, no to ważne, żebyś miał ambicje. Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat. Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat. Czasem myślę o sobie i nad mymi problemami. Czasu szybko zapierdala, nie jesteśmy tacy sami. Jestem ponad tamtym światem, gdzieś daleko za górami. Czasem muszę zrobić przerwę, no i wypić to, co dali. Mam w sercu ogień i na palcach cień. Nie było łatwo, teraz to wiem. Beat gra jak Glock, celuje już cel. Twoje słowa puste jak fałszywy sen. Jestem tu sam, nie potrzebuję was. Idę po swoje, nie cofam się w trans. Blok mnie wychował, tu płynie mi czas. Ciemne zakątki, to nasz świat, brat. Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat. Kolejny rok pokazuje, że się da. Ciągle iPhone dzwoni, nie mogę już dalej spać. Oni robią burdel z głowy mi, bo mało lat, lecz nie wiedzą, co czeka ich za parę lat.